Cześć, witam Was serdecznie, to mój kolejny filmik. E, Mapa jest Ensk. E, Wziąłem sobie zarabiaczkę, ponieważ jest ta misja, żeby nabić sto jedenaście tysięcy wolnego expa, a ponieważ to był jeden z niewielu czołgów, na którym jeszcze mi została gwiazdka, więc go wybrałem. Rzuciłem, tak powiem, dość ciekawie. Mm. <laughs> Na początku nie wiedziałem, gdzie mam pojechać, ale zdecydowałem, że pojadę na tory w okolice J pięć, J sześć. Mm, ponieważ tam zawsze coś przyjeżdża. Liczyłem, no nie ukrywam, na jakiś gorszy czołg. O, może móc sobie po prostu postrzelać. Mm. Damage nie jest jakiś kosmiczny, ale wrzuciłem tą powtórkę ze względu na bardzo fajną akcję, która miała miejsce. Akcja ta miała miejsce jakoś mniej więcej pod koniec bitwy. Przepraszam, ale muszę sobie przyciszyć trochę wota, bo jest za głośno. O, już jest lepiej. Pod koniec bitwy miała miejsce bardzo fajna akcja. Podejrzewam, że wielu z Was też owe posiadało. No tutaj widzicie, stoję, czekam. Kampię, tak. No ale w sumie od, od tego T D K jest. No i zaraz zacznę strzelać. Nie uważam, żeby to był dobry wynik, aczkolwiek, tak jak mówię, no taki przeciętny w sumie na tym czołgu. O, tutaj wykryty, widzicie, pierwszy strzał. Już nawet wiem, co tu źle zrobiłem. O, tutaj zaraz poceluję i zobaczycie, że od razu wejdzie. Chciałem pocelować jeszcze raz, ale już uciekł. No i nieustanny mankament, czyli artyleria. Tu miałem nadzieję, iż jeszcze, iż jeszcze go gdzieś znajdę, aczkolwiek został zniszczony, w związku z czym nie miałem dużego pola do popisu. Tutaj zauważyłem, że na torach coś się dzieje. Chciałem tutaj strzelić bądź w, albo w Bulldoga, albo w... Aczkolwiek wolałem poczekać, aż mi się skupi celownik. Tu nie zauważyłem, że jest po prostu schodki. Nie wiem, jakaś tutaj była blokada. Blokada. Po prostu tutaj było, była jakaś przeszkoda, która zablokowała mój strzał, przez to nie wszedł. A gdyby weszło, to mogłoby wejść dość mocno, z racji tego, że stał bokiem, gdzie mało ma pancerza. Tu i myślałem, że jeszcze coś się podświetli, aczkolwiek nic nie zostało podświetlone. Mm, zauważyłem tutaj obiekta czterysta szesnaście, więc bez namysłu, można by powiedzieć, wyjechałem. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Widzę Bulldoga i K W osiemdziesiąt pięć, więc oddaję strzał.
I tu jest podpałka. Padł. Tu widziałem bulldoga, pocelowałem. I <laughs> słuchajcie, a, Amorak. <laughs> Także to jest właśnie ta nietypowa sytuacja, o której mówiłem. Tu miałem obawy co do tego, czy przebiję obiekta, ale coś się potem okaże, co się teraz okaże. Bez problemu. Chciałem jeszcze wyjechać i sprzedać mu jeszcze jedną pestkę, aczkolwiek się to nie udało. Ponieważ, o widzicie, poszedł rykoszet. Mm. Zobaczycie tutaj jeszcze w sumie jedną ciekawą rzecz, znaczy ciekawą rzecz, czystą moją pazerność, e, ponieważ zobaczyłem, że fajna, fajna bitewka w miarę, więc chciałem trochę więcej damage'a zrobić. Mm. Co do tego K W osiemdziesiąt pięć nie byłem pewien i tu za chwilę się nawet chyba zatrzymam, bo byłem pewien, że wyjdzie bokiem i będę miał jak strzelić, ale pod sam koniec został zdjęty przez A M X-a bodajże, tak, przez A M X-a. Mm. O i tutaj zobaczcie. Tiger P zaczął uciekać i chciałem od razu wjeździć bez zatrzymywania. No i pech chciał, że uszkodziłem swojego. Aczkolwiek to już będzie końcóweczka bitwy. No tutaj chciałem jeszcze jakoś zajechać tak, żeby wyrwać fraga, ale nie udało mi się to. Eee, także tak, no bitewka nie była jakaś kosmiczna, moim zdaniem była przeciętna, nawet poniżej przeciętnej, a wrzuciłem ją tylko i wyłącznie ze względu na, na, to, na tą akcję z Amorakiem i z podpałką. Także myślę, że wam się podobało. Komentujcie i, i proszę o więcej komentarzy oraz lajków.